Witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy od przygotowań na wielki rozpierdol. Będzie hardkorowo. Zapiszę grę i radzę podciągnąć spodnie, bo będziemy robić wjazd. O kurde. Co jest? Nie atakują mnie, dobra, to idziemy pozwiedzać. Tam na górze pewnie siedziba jest. Hmm, co to za świątynia? Może wejdziemy to. Coś się stanie, czy nie stanie? Hmm, już sapy mają. Dobra, to trzeba będzie na pełnej wjechać i zajebać itemki. No, chyba atakują. A nie, tylko miecz wyjął. Na szczęście. Dobra, jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Zobaczymy, jakie itemy zajebaliśmy. Hełm gladiatora. Coś dla wojowników. I jakiś dobry mieczyk jednoręczny. Ale ja nie mam siły, żeby go użyć. Dobra, to lecimy na spotkanie z przeznaczeniem. Widzę, jakiś paker stoi przed tym głównym pakerem. Oho. Hardcore. Zajebiście trudno było.
Ciekawe, co tam jest. Hmm. Mamy kryształ teleportacyjny. A tego miecza się nie da wziąć. I są skrzynie. To je otwierzymy. O, jakie itemki hardkorowe. Sobie weźmiemy. I teraz drugą skrzynię. Może też coś fajnego. O kurwa. No, w końcu jakieś miksturki na speeda. Dobra. Zapiszemy i idziemy do tamtego ciula, co tam stoi. Jeszcze sobie łyknę te miksturki. Nie wszystkie, ale większość.
Miksturki many zostawię sobie na później. Dobra, idziemy komuś spuścić w pierdol teraz. Kurde, no jeszcze ściana. Będę do ściany gadać. No, teraz normalna jakaś perspektywa. Trochę dziwny armor, taka teksturka jebnięta z deka. No i znowu ściana, omygy.